Cześć! Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o tym, w jaki sposób wydobyć dźwięk na flecie poprzecznym. Proste, prawda? Jeśli jednak jesteście początkującymi flecistami, to znaczy nigdy nie graliście wcześniej, to prawdopodobnie nie wydaje Wam się to takie proste, ale zobaczycie też, że nie jest to takie trudne. Żeby wytłumaczyć, w jaki sposób wydobyć dźwięk, chciałabym najpierw opowiedzieć o tym, w jaki sposób dźwięk na flecie poprzecznym w ogóle powstaje, dlatego że myślę, że jest to istotne dla zrozumienia, w jaki sposób grać. Dla każdego instrumentu, na każdym instrumencie źródłem dźwięku jest jakiś jego element. W przypadku instrumentów strunowych, takich jak gitara czy skrzypce, źródłem dźwięku jest struna, która musi w tym celu zostać wprowadzona w drganie. Na gitarze struna wprowadza się w drganie poprzez szarpnięcie. W przypadku skrzypiec czy wiolonczeli struna zostaje wprowadzona w drgania poprzez dotknięcie smyczka, przeciągnięcie smyczkiem. Źródłem dźwięku ludzkiego głosu są nasze struny głosowe. Możecie to stwierdzić, gdy przyłożycie rękę do szyi. Możecie wyczuć drgania, gdy mówicie lub śpiewacie. Źródłem dźwięku dla instrumentów perkusyjnych będzie drgająca membrana czy drgający talerz, a dla instrumentów dętych, do których zalicza się także flet poprzeczny i wszystkie inne flety, dla instrumentów dętych źródłem dźwięku jest wprowadzony w drgania słup powietrza. Czyli chodzi o to, żeby powietrze, które wydmuchujemy, ten strumień, słup powietrza, który wydmuchujemy, został wprowadzony w drganie. Na różnych instrumentach dętych w różny sposób się to odbywa, ale nie będziemy o tych innych instrumentach dętych mówić, tylko opowiemy sobie o tym, jak ten słup powietrza zostaje prawidłowo wprowadzony w drgania na flecie poprzecznym. Jak się przyglądaliście ustnikowi, wygląda on tak, to chodzi o to, żeby powietrze tak wydmuchiwać, żeby ten wydmuchiwany przez nas strumień powietrza otarł się o tą przeciwległą krawędź i w ten sposób został wprowadzony w drganie. Czyli nie dmuchamy bezpośrednio do dziurki, bo to nic nie daje. Być może tego próbowaliście i sami stwierdziliście, że w ten sposób dźwięk nie powstaje. Nie możemy dmuchać za nisko, nie możemy dmuchać za wysoko, bo wtedy to powietrze nie trafia tam, gdzie powinno, a jeszcze raz mówię, powinno być wydmuchiwane pod takim kątem, żeby trafić na tą przeciwległą krawędź, otrzeć się o nią, rozszczepić się na tej krawędzi i w ten sposób zostać wprowadzony w drganie.
Może trochę powiększę obraz, żeby było lepiej widać, co się dzieje z buzią w czasie drgania, co się dzieje z ustami. Tak? I teraz dwa istotne elementy tego zadania. Pierwsza rzecz to ciśnienie powietrza. Żeby dźwięk powstał, to ten wydmuchiwany przez nas strumień powietrza musi mieć odpowiednie ciśnienie. Tak? Wyobraźmy sobie wąż ogrodowy, że chcemy podlać ogródek, odkręciliśmy kran, mamy wąż. I teraz, jeśli to ciśnienie będzie zbyt małe, to możemy ewentualnie zamoczyć sobie buty, ale niczego nie zdziałamy, nie podlejemy w ten sposób ogródka. W jaki sposób możemy to ciśnienie zwiększyć? Poprzez zwiększenie przepływu wody, tak, czyli odkręcamy kran jeszcze mocniej, albo zmniejszamy średnicę tego węża. Najlepiej zrobić jedno i drugie. Czyli pierwsza rzecz to jest dobry, mocny oddech przeponowy, mocna przepona, mocne mięśnie brzucha. O oddechu będę mówić przy innej okazji. I druga rzecz, ten otworek tutaj nie może być zbyt duży. Tak? Nie może być zbyt duży, żeby to ciśnienie było odpowiednie. I druga rzecz to kąt nachylenia. Regulujemy go poprzez poruszanie dolną szczęką. Musimy tak ułożyć usta, żeby to powietrze trafiało na przeciwległą krawędź. I tutaj na początek polecam dwa ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie jest bardzo proste, dlatego polecam je na początek. To jest ćwiczenie z butelką. Bierzemy butelkę pustą albo półpustą, jak chcemy. Być może już próbowaliście wcześniej tej sztuczki i próbujemy na niej uzyskać dźwięk. Możemy trochę zmieniać kąt wydmuchiwanego powietrza przez poruszanie dolną szczęką. Starajcie się tak zrobić, wybadajcie, przy jakim ułożeniu ten dźwięk jest najlepszy. Jednocześnie staramy się, żeby ta dziurka była jak najmniejsza. Polecam ćwiczenie z butelką na początek, dlatego że to ćwiczenie jest bardzo proste. Jest dużo łatwiej wydobyć dźwięk na butelce niż na flecie, więc jeśli nauczycie się wydobywać dźwięk na butelce, to potem na flecie będzie dużo łatwiej.
Następnie polecam ćwiczenie na samej główce. Nie na całym flecie, tylko na samej główce, dlatego że na samej główce jest dużo łatwiej wydobyć dźwięk niż na całym flecie, więc jeśli nigdy wcześniej nie graliście, to polecam przez te pierwsze kilka dni, może tydzień, grać na samej główce, poświęcić codziennie trochę czasu na granie na samej główce, żeby nauczyć się trochę wzmocnić te mięśnie, które są bardzo potrzebne i nauczyć się, w jaki sposób te usta układać, żeby dźwięk był jak najlepszy. Ćwiczymy więc na samej główce, starając się uzyskać jak najmniejszy otwór i tak układając usta, żeby ten kąt nachylenia strumienia powietrza był jak najlepszy. Możemy też zmieniać wysokość dźwięku na samej główce, chociaż nie mamy żadnych klapek. Wkładając palec, taką syrenę sobie możemy zrobić, albo przekładając całą dłoń. Jeszcze jedna ważna rzecz. Znowu trochę powiększę. Napięte powinny być te mięśnie dookoła ust, natomiast nie polecam napięcia całej twarzy, ściśnięcia szczęk. Jest to też nieprawidłowa pozycja, która skutkuje tym, że ten dźwięk jest kiepski. To jest jedna rzecz, a po drugie jest to zwyczajnie bardzo, bardzo niewygodne, więc nie radzę czegoś takiego. Ten mały otworek powinniśmy uzyskać przez rozciągnięcie ust i przez napięcie tylko właściwie tych mięśni tutaj dookoła warg bezpośrednio, trochę tutaj. Natomiast same policzki powinny pozostać luźne, szczęk nie zaciskamy. Także polecam na początek te dwa ćwiczenia. Ćwiczenia z butelką, ćwiczenia z główką i po kilku dniach powinniście bez problemu móc wydobyć dźwięk. Powodzenia!